Się nie załadował.
Round start.
Jednego tureta. Czołgu.
Oni najwyżej mają jeden mety i jednego tureta. Bo tylko je mają tam.
Jaka bania!
O ja cię.
ETC.
Nie.
Michał Łożeń.
No koleś wyskakuje i od razu mi jednym czy dwoma strzałami banie.
Trzeba było chwilę wcześniej.
No plec. 1000 NX-ów poszło mi się jebać bez niczego.
Uważaj, lewa szafka. Maciej.
Dobra, Michał, nie myśl o tych Enixach, bo będziesz mógł.
A zobaczę, czy będę mógł na Black Market wejść, nie?
User joined your channel.
Jak będę mógł, to coś musiałem kupić.
Klatka, nie?
Ale haker.
A TU Imperator to ci kupiłem, to nie jest te
Idzie z prawej, z prawej.
Nie, wszędzie jest...
45 czasem?
Nie, to jest GP zwykłe.
Zwykle.
Z obydwu.
Maciek trzech.
Zrobię dwóch szli.
Round start.
Bana ma.
Na czołgu jest.
Gościu na haku ciśnie, ten lew coś tam. Znowu plecy.
Prosto.
No kurwa! No Watashi go zabił zaraz.
Czołgu.
Tu jest z pleckami. Ja się bałem strzelać.
Pierdolę, nie idę na snajpę, wbijam na office teraz. A gościu był ten, co tam na snajpę z nim strzelałem. To nie wiesz, jak robił? Za murem był i strzelał. Ja nie wiem, jak za murem można strzelać. Kule leciały normalnie.
A długie jest.
Zostawcie go, niech się jebie.
Nie idziemy.
Pilnuj go tam, Rafał. Pilnuj go tam. Idź do niego.
Na szybę niech ktoś skoczy od klatki na szybę i chuj.
Na długie jest, no.
Idę.
Na długie.
Na szybę niech ktoś skoczy, zbliżyje się.
I coś od czołgu, ej.
Alpha Team wins.
Ja bym przed dwa heady gdzieś tam.
Round start.
Jeden niech idzie, Warcha idź na tego.
Osłania Rafał czołg.
Jest już tam.
Dobra, ja tu będę czołg.
Wracaj, Michał. Wracaj.
No nie no, koleś przesadza.
Jeszcze jeden idzie. A!
Gdzie on był?
Trzech tam poszło dziurę, dwóch zabije.
Koleś same banie wali ten jaza. Da, bo.
Jeden od dziury wam idzie, nie?
Ja tu czekam na niego.
Nie spec, ale speeda ma chuj.
Na dziurze dwóch. Ubić. Maciek, oni są w klubie. Znaczy tam na glitchu. Kampi na ciebie, kampi, kampi.
Jest na glitchu. Ma tam ajdy.
Michał, uważaj, Michał, uważaj teraz, bo może być tu po lewej. To jest za samochód. Znaczy Michał, Rafał. To chuj, biegnij tu na prawo.
Maciek, stań tam w rogu. Idź tam do rogu.
Dobrze, Rafał. Kurwa, sekundy szczęścia mi zabrakło, bo trzech wyskoczyło, to i tak dwóch ściągnąłem, a trzech w kupie stało, nie?
Bijaj, Rafał, bijaj, bijaj.
Bo kurwa, ten trzeci by pole...
Ja za przesada. 2 kile i dwie banie. Maciek, bania, wataha, bania i tylko wataha.
Nie idę na dziurę. Gościu ma musketa, nie? A tak z niego ogarnia jak debil, kurwa, nic. Nic nie strzela z niego. Zabiłem go.
Czołg mój.
Chodź, Rafał. I obserwuj górę. Za tym pierwszym busem się schowaj, wiesz?
Chodź do mnie na ofisa chodź. No jeba! Nie no kurwa, nie, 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 jeszcze.
Na górze, Michał.
Jeden kurwa na ofisie.
Aha, zbugowany był. Na górze jest. Dwóch jest na górze.
Maciek pusto ma. Wataha tu.
Michał jest w oknie lewym.
O kurwa, waliłem. No Jezu.
A mają tureta czy nie?
Na górze są chyba wszyscy. Wiesz.
Co? Grę, a w co? Czemu?
Jest. Patrz na ciebie, Ben.
Co?
Dobra.
Co? O.
Maciek ich wykruszy.
Jest, nie mam czasu później. Janki. Co?
Mówiłem, że Maciek ich wykruszy.
Maciek się... No, wystarczy remis. Dla nas remis lepszy.
Na dole jest, pod schodami. Chodź Maciek, chodź, pomóż już mi.
Leć na respa, uciekaj, Watashi, ładuj się.
Dwóch tam masz, Wataha.
Res remis dla nas dobrze. O, i jeszcze zajebałeś.
Dobrze.
Idź na resp się ładuj, jak masz mało HP.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Bravo team win.
Dobrze.
Ech, nie trzeba.
Kurwa, no nie. Dawaj ktoś, Wataha, idziesz kurwa ze mną na ofisa, ale nie, a kto ma jeszcze TRK?
Jakbyście to...
Maciek, dawaj Maciek ze mną na ofisa, Russian.
Rafał, od razu górę obstawiamy. Nie idziemy do rogu, tylko tu. A ja będę patrzył, czy nie idą przez ścianę, nie? To się zbliża. Za ścianą jest. Bardzo ładnie. Już celowałem. Do góry uciekają śmiecie. No kurwa.
Gdzie oni są? Jak ty żeś to Maciek zrobił, co?
Jak oni tylko na oknie gliczują, zabijają, a to inaczej nie umieją. Na okno wskoczyć i cię zajebie.
Ej, idzie, jest na... Michał, Maciek wchodzi. Dobry. Kamil. Kurwa, nie wiem czego to.
O.
Patrzę kurwa na niego i
Czarny? Czekaj Rafał, ja się pójdę na górę.
Dobra, Rafał, zostań tu, zostań.
Nie mam moich ajdów, no.
A Kamil, albo weź się... Jeden niech idzie od okna, a jeden tu niech czeka. Idzie Rafał.
Idź od okna, bo ty masz długą. Idź od okna. Są gdzieś ajdy, czy nie?
Rafał od okna idzie.
Rafał, okno. Rafał, idź na okno, ja to ogarnę.
Idź Kamil, no na okno. Kamil niech będzie sterko, bo on ma szybko broń, tego PP19 ma.
Bo oni ten, no bo oni mogą oknąć.
Puść Kamila.
No.
Alpha team wins.
Dobrze wchodzi.
Dobrze, sam się zabił, lepiej sam jak ten.
Round start.
Trochę moja wina, trochę Rafała, ale tak.
User disconnected from your channel.
Już nie mają szans na killa i tak.
A Rafał czemu wszedł?
Nie wiem.
Ej, Rafał, gdzie ty poszedł?
Nie ma go, wywaliło go.
Crasha miał. A, bo on dlatego cię może zabił.
Prosto w plecy.
Na dziurze są, na górze są. Widzę śmieci na końcu. Zeszli z góry.
No nie, no nie mogę z kolesia, co koleś odpierdala. Jeszcze plecy poszedł na górę mi.
Kurwa, na okno by myśleli.
Dzięki w chuj.
Do okna wali, wali.
Na opisie jest.
No, w oknie, w oknie, w oknie.
Michał, okno to rozumiem.
Okno, okno, okno.
Aj, szybciej. Poczekaj na dogodną okazję.
Czekajcie, ja chuj zginę, ale screena zrobię chujowi.
Idzie, tyłem.
Alpha Team wins.
Słyszałem. Tak mamy win.
No, no, no.